W dniu dzisiejszym mija sto czterdziesta trzecia urodzin naszego założyciela, księdza Idziego Radziszewskiego. Jego idea podtrzymywana przez dziewięćdziesiąt pięć lat jest ciągle żywa. Czujemy się jej spadkobiercami. Dzisiaj w duchu wdzięczności i ogromnego szacunku gromadzimy się przy jego grobie, aby modlić się w intencji naszego uniwersytetu.
Módlmy się za zmarłych rektorów i profesorów naszej Alma Mater, aby spotkali się w domu Ojca z braćmi, którym służyli w imieniu Chrystusa. Wieczny odpoczynek racz dać im, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Módlmy się za świętej pamięci księdza Idziego Radziszewskiego, twórcę Uniwersytetu służącego Bogu i Ojczyźnie, aby otrzymał obfitą nagrodę za wierną służbę. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Amen.
Módlmy się. Miłosierny Boże, spraw, aby Twoi słudzy kapłani, a w szczególności Idzi, których w ziemskim życiu zaszczyciłeś świętym posłannictwem, radował się, radowali się wiecznie w niebieskiej chwale. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa.